Witajcie na kanale Popatrzone. Pamiętajcie, że oglądacie materiał, który kosztował mnie trochę czasu i wysiłku, więc prośba o polubienie, udostępnianie i, sub- i subskrybowanie. Okej, dzięki. A co dzisiaj? Dziś będzie o chmielu. O roślinie mało znanej, ale bardzo ważnej w gospodarce. Historia uprawy chmielu w naszym kraju sięga trzynastego wieku. Początkowo plantacje zakładano na Śląsku i Wielkopolsce, później na Lubelszczyźnie i Małopolsce. Najintensywniej uprawiano chmiel dopiero w siedemnastym i dziewiętnastym wieku. Chmiel to roślina pnąca z rodziny konopiowatych. Rośliny jednoroczne potrafią owijać się swoimi pędami i osiągają sześć metrów wysokości. Chmiel rośnie w strefie klimatu umiarkowanego na półkuli północnej. W Polsce uprawiany jest chmiel zwyczajny, który występuje również dziko. Najbardziej drogocenny składnik chmielu to alfakwas, który wykazuje działanie antybakteryjne. Dzięki alfa-kwasom piwo uzyskuje pianę. Poza tym surowiec zawiera olejki eteryczne, garbniki i flawonoidy. Chmiel przydatny jest również w fitoremediacji środowiska. Wiąże ołów z rolnych odpadów i zanieczyszczonych wód. Jest również bioindykatorem. Hmm. Brzmi to skomplikowanie, ale w skrócie, chmiel to bardzo, <laughs> bardzo przydatna roślina. Ciekawostka, chmiel wytwarza kwiaty męskie i żeńskie na różnych roślinach. Łącznie w całym kraju jest około siedmiuset gospodarstw uprawiających chmiel, które co roku zbierają około dwóch tysięcy ton. Rekordowy był rok dwa tysiące dziewiąty, kiedy zebrano aż trzy tysiące siedemset ton.
Województwo lubelskie to prawdziwa mała ojczyzna chmielu. Spośród łącznego areału ponad tysiąca sześciuset hektarów wszystkich plantacji, aż osiemdziesiąt dwa procent znajduje się na Lubelszczyźnie, gdzie produkuje się blisko dziewięćdziesiąt procent krajowych zbiorów. Wydajność z hektara wynosi dwa tysiące sto do dwa tysiące dwieście kilogramów w zależności od odmiany. Niestety ilość plantatorów oraz areał samych plantacji sukcesywnie spada. Chmiel mnie zaskoczył. Naprawdę wiele się dowiedziałem o chmielu, przygotowując się do tego nagrania. A czy Państwo się dowiedzieli czegoś ciekawego dzisiaj? Proszę napisać w komentarzu. Dziękuję za oglądanie i zapraszam do częstszego odwiedzania kanału. Do zobaczenia.